W LifeWave wierzymy, że wiek nie powinien cię ograniczać. To, że numer nadany ci przez społeczeństwo nie ma wpływu na twoje ambicje, a czas przeszły powinien pozostać dokładnie tam, gdzie jest, w przeszłości. Dzięki najnowszej innowacyjnej technologii założyciela LifeWave, Davida Schmidta, dostępnej teraz w X49, nie ma lepszego momentu niż tu i teraz. Nawet jeśli wiek robi wszystko, aby pozbawić cię możliwości wyjścia z domu i ruszenia się, teraz masz szansę na nowo zdefiniować najlepszy okres w twoim życiu. Kontynuując dziedzictwo, jakie LifeWave ustanowiło dzięki technologii plastrów, X49 wykorzystuje energię ludzkiego ciała do zwiększenia wydajności, siły i wytrzymałości, wspomaganie zdrowego układu sercowo-naczyniowego, zmniejszenie bolesności mięśni i wspomaganie regeneracji po wysiłku fizycznym oraz wspomaganie utraty tłuszczu w połączeniu ze zdrową dietą i programem ćwiczeń fizycznych. W jaki sposób plaster naklejany na twoje ciało ma tego dokonać? Wszystko zaczyna się od potencjału twojego ciała. Po naklejeniu plaster stymuluje skórę, odbijając światło podczerwone i widzialne z powrotem do tkanek, uruchamiając aktywność komórkową i przynosząc wiele korzyści dla zdrowia i dobrego samopoczucia. W przypadku X49 plaster podnosi naturalny poziom AHKCU w organizmie, peptydu miedzi, który aktywuje komórki śródbłonka naczyniowego, wspomagając zdrowy przepływ krwi. Dalsze badania potwierdzają jego zdolność do metabolizowania aminokwasu alaniny, który jest źródłem energii dla mięśni i centralnego układu nerwowego. Nasza wyjątkowa technologia bezdermalnych plastrów podnosi naturalny poziom tego ważnego peptydu miedzi w organizmie, zapewniając szerokie działanie. Mówiąc prościej, X49 pomaga organizmowi robić to, do czego został stworzony, tylko lepiej. W badaniu klinicznym wyniki dotyczące poprawy wydajności były jednoznaczne. Już po 2 miesiącach uczestnicy zauważyli znaczną poprawę w kilku kategoriach sprawności fizycznej. Uczestnicy byli w stanie zwiększyć swoją zdolność do wykonywania przysiadów, pompek, brzuszków, skrętów bicepsów i wzmocnienie uchwytu. Nawet osoby w wieku 70 lat były w stanie podwoić swoją sprawność. Ta znacząca poprawa przekłada się jednak na znacznie więcej niż tylko świetne wyniki na siłowni. Życie jest po to, aby żyć. I nic nigdy nie zastąpi bardzo realnego doświadczenia, jakim jest wyjście z domu i poruszanie się. Kiedy życie próbuje zrobić z ciebie widza, wróć do gry dzięki X49.